Temat znaczenia Islamu. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bardzo ważnym tematem jest, by zrozumieć znaczenie Islamu. Islam należy, tłumacząc znaczenie, należy podzielić na dwie, tego, dwie kategorie. Pierwsza kategoria oczywiście jest to religia. Druga kategoria znaczy dosłownie poddać się. Poddanie się Bogu Wszechmogącemu, Allahowi. Bardzo ważne, żeby zrozumieć, że każdy, kto podda się Bogu, jest muzułmanem. Każdy z proroków głoszący religię jednego Boga był muzułmanem. I tak Allah powiedział w Koranie: tego dnia ukończyłem przysługę Tobie, zwracając się do e, gatunku ludzkiego, i udoskonaliłem Twoją religię i wybrałem dla Ciebie islam. Ponieważ było już wiele religii w tym czasie, znaczenie islamu było ważne, żeby nazwać od innych religii. Jednakże czyn, czyli religia, czyli poddanie się, był praktykowany przez wszystkich proroków. Od Adama aż po Mahometa. Cała rodzina Abrahama, Mojżesz, Jezus. Wszyscy byli oddani Bogu Wszechmogącemu i służyli Mu. Stąd muzułmanie są służącymi Pana. Poddają się, poddają swoją wolę woli Bożej. Dlatego tłumacząc znaczenie islamu musimy użyć zawsze tych dwóch kategorii.